Cześć, witajcie w kolejnym filmiku z cyklu GrywamyTV. Wracamy po dłuższej przerwie i oddaję teraz w tym momencie głos Piordowi, bo też ma trochę wam do powiedzenia.
No, witamy się z wami, mamy nadzieję, że wasze stare, zakurzone YouTube'owe konta pamiętają jeszcze o tej subskrypcji, którą nam jakiś czas temu daliście. A jeśli właśnie nas znaleźliście, to dobry moment, bo przechodzimy na nową generację konsol i pokazujemy wam dzisiaj Watch Dogsa.
Tak, dzisiaj zajmujemy się najnowszą grą od studia Ubisoft Montreal, czyli jest to Watch Dogs. Od razu chyba powinniśmy zacząć od fabuły, gdyż jest to jedna z najważniejszych rzeczy w Watch Dogs, mimo że jest to sandbox. I może ty powiesz parę słów na ten temat i później ja dokończę.
Wcielamy się tutaj w postać Aidena Pearce'a, który po nieudanym skoku naraża na niebezpieczeństwo samego siebie oraz swoją rodzinę.
Tak, i na tym opiera się cała nasza fabuła. Tutaj po tym nieudanym skoku, jak wcześniej Piotr powiedział, jego siostrzenica zostaje zabita w pewnym zamachu, na którym został zawarty kontrakt przez złych panów, do których musimy dotrzeć. I na tym właśnie, jak wcześniej powiedziałem, opiera się cała na tym fabuła. Mamy 6 aktów i dopiero akcja gry tak naprawdę rozpoczyna się po trzecim akcie, bodajże w trzeciej misji i tak dalej. Dopiero tam wszystko zaczyna się rozkręcać. Mało tego, fabuła jest nudna z początku, w ogóle nie trzyma się czegoś takiego, żeby nas przykuła bardziej do telewizora, żebyśmy dalej się zagłębiali to, co się dzieje. I po prostu misje poboczne są bardziej ciekawsze, aż dojdziemy do trzeciego aktu fabularnie. I
To prawda, ciężko jest się w ogóle utożsamić z postaciami, które spotykamy. Są one pokazane dość sztucznie, tak, no nie docierają po prostu do odbiorcy, przynajmniej w swoim imieniu mogę tak powiedzieć.
tak, i to jest właśnie, że ci przerwę, to jest właśnie główny problem naszego głównego bohatera Aidena Pearce'a, gdyż z nim bardzo ciężko jest się utożsamić. On ma taką osobowość, jest bardzo skryty i bardzo ciężko do niego dotrzeć jako gracz. Naprawdę, moim zdaniem Ubisoft trochę za mocno poleciał z główną postacią, gdyż jeszcze gracze może nie są gotowi na taką postać do przyjęcia, żeby się w nią bardziej zagłębiać. I właśnie tutaj jest jeden z minusów większych dla Watch Dogs, czyli mamy już tutaj z minusami fabułę i głównego bohatera.
To prawda. Teraz może przejdźmy też trochę do oprawy graficznej. Mamy teraz okazję, <clears throat> obserwujemy tutaj miasto po deszczu, już trochę wysycha, aczkolwiek no ten efekt został naprawdę dobrze dopracowany i jazda samochodem na mokrych ulicach Chicago wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie.
Tak, i co jest najlepsze w efektach pogodowych, to, że gra najładniej wygląda i w deszczu, jak i w nocy.
Zgadza się.
A strasznie nie pokazuje swoich uroków, gdy jest światło dzienne. Mamy tutaj wschód słońca. I nie, jeszcze wschód słońca jest bardzo ładny, można tutaj podziwiać. Ale jeżeli chodzi o grę w pełnym świetle, słońce nad Chicago naprawdę gra i wygląda słabo. To nie jest na nową generację. Dopiero pazurka pokazuje, gdy jest noc właśnie lub deszcz.
To prawda. Słyszeliście też możliwe <clears throat> o całym tym zamieszaniu związanym z pokazem na E3 jeszcze w 2012 roku i tym, że po prostu gra znacząco różni się od pokazywanych nam wtedy materiałów na niekorzyść. I no, jeżeli porównać grę z 2014 roku do pokazu z 2012, no to naprawdę panowie z Ubisoftu no zrobili nas troszkę w konia, bo pokazali nam naprawdę bardzo ładny gameplay 2 lata temu, a teraz już tak kolorowo nie jest.
Czyli dokładnie no, sprzedali nam okrojony produkt, pokazali co innego, dostajemy co innego i na to musimy wydawać pieniądze.
To prawda.
Niestety bardzo słabe posunięcie ze strony od panów Ubisoftu, no i ale co poradzić.
No na pewno grafika nie jest... Grafika na PS3 jest dużo, dużo gorsza. To można powiedzieć na pewno, no że jednak widać to, że ta gra nie mogłaby wyglądać tak, jak wygląda na konsolach poprzedniej generacji, no ale na pewno nie jest to to, na co wszyscy czekali. No dodajmy jeszcze, że na PS3 gra wygląda, no może nie fatalnie, ale na pewno bardzo, bardzo, bardzo przeciętnie.
Przeciętnie, przeciętnie, bardzo przeciętnie to wygląda.
Tekstury są no nieostre i całość nie prezentuje się zbytnio okazale. No ale my teraz o wersji na PS4.
No i tak jak właśnie powiedzieliśmy, już mamy tak naprawdę graficznie możemy powiedzieć, że to jest plus lub minus, plus minus, tak jeżeli chodzi o Watch Dogsa. Na PS4 za dnia to jest minus, jeżeli chodzi o efekty pogodowe typu noc i deszcz, gra wygląda bardzo ślicznie. Ale dobra, tutaj przechodzimy do momentu, gdzie opiera się cała mechanika Watch Dogs, czyli jedna z misji pobocznych, to jest wyeliminowanie gangu. I tutaj właśnie nam pokazuje to, co Watch Dogs sobie zawiera i co oferuje nam przez większość gry. Tak naprawdę polega to na tym, że całego hakowania w całym Watch Dogsie jest bardzo mało. Bardziej możemy powiedzieć, że jest to wkradanie się do przeróżnych systemów czy urządzeń, przykładowo kamery. Jeżeli wejdziemy w posiadanie takiej kamery, to będziemy mogli patrolować całą ulicę, jak i przeciwników i będziemy mogli wyciągać z nich informacje, typu czym się zajmują, ile zarabiają i tak dalej. A jeżeli chodzi o przeciwników, to będziemy mogli im wyłączyć opcję wsparcia, będziemy mogli ich wysadzić, jeżeli mają jakieś ładunki wybuchowe oraz będziemy mogli ich rozproszyć poprzez wysłanie im fałszywej notki SMS, czy tam zadzwonienia do nich, coś takiego.
Zgadza się. Otoczenie również zachęca nas do współżycia <laughs> z otaczającymi nas właśnie elektrycznymi urządzeniami. Na przykład możemy zmienić światła jadąc ulicą i blokując tym samym ruch uliczny, podnieść blokady, no i na przykład podnieść również mosty. To jest również bardzo ciekawa opcja. No, ten telefon daje nam szereg możliwości do wykorzystania, aczkolwiek myślę, że mogłoby to zostać wykonane jeszcze nieco lepiej. No nie będę narzekał, bo na pewno jest to przełom, jeśli chodzi o gry wideo. No, nigdy nie grałem w grę w sandboxa o podstawach hakowania. To jest na pewno powiew świeżości, więc to zdecydowanie plus za podjęcie takich kroków. No i ogólnie całość, zarządzanie, że tak powiem, Chicago z poziomu smartfona wypada całkiem w porządku.
No tak, i to jest właśnie plus, że jednak twórcy pokusili się o to, że tutaj najsilniejszą bronią jest właśnie nasz smartfon, który zawiera wiele opcji, ale jest to w jakimś tam stopniu ograniczone. Chociaż plus jest za to, że jednak poruszyli właśnie w jakimś stopniu tą funkcję, że właśnie broń jest palna gorsza, a wybieramy właśnie smartfona, czyli to jest taka właśnie przyszłość. Tak kontrolujemy całe Chicago z jednego telefonu.
Tak, tutaj konkretnie w tej misji pobocznej musimy wyeliminować członków gangu i obezwładnić cel. Celu nie możemy zabić, jest nam potrzebny żywy, w sumie no nie wiem do czego, skoro i tak go zostawiamy, ale nie możemy go zabić, musimy go obezwładnić. I tutaj właśnie używamy teraz koncentracji.
Tak, to jest tryb koncentracji, zgadza się.
Bardzo fajna rzecz, mimo że ja jakoś przegapiłem to trochę przechodząc fabułę, ale no teraz widzę, że to był naprawdę duży błąd, bo bardzo fajnie się jej używa i bardzo pomocną jest opcją.
Dokładnie. I jeszcze warto wspomnieć o tym, że Watch Dogs oferuje nam, jak już wcześniej wspomniałem, jest to świat otwarty, mamy właśnie całą mapę Chicago, całego miasta i najfajniejszą chyba rzeczą w sandboxach, która zawsze mi się podobała, jest to, że tutaj twórcy również dali nam opcję taką, że możemy misję wykonywać albo po cichu, albo po prostu wchodzimy na pałę, że tak powiem, i rozwalamy wszystkich przeciwników za pomocą broni palnej.
Zgadza się. I to skradanie również trzeba dodać, że jest bardzo dobrze wykonane i wszystkie animacje, no przeciwnicy również, inteligencja przeciwników czasem, no wiadomo jak to bywa w grach wideo, ta inteligencja chyba jeszcze nigdy nie była idealna i wątpię, żeby kiedykolwiek twórcom udało się osiągnąć idealną inteligencję, no po prostu wpadki czasem się zdarzają, ale ogólnie no na pewno nie jest najgorzej i jest dość dobrze.
No właśnie, ale jak już właśnie mówiliśmy o sztucznej inteligencji, to też powiedzmy parę słów o tym, że Watch Dogs ma świat, który tętni życiem. Jeżeli ktoś grał, zakładam, że bardzo dużo osób grało w GTA 5, to tam właśnie była opcja zobaczenia tego, jak właśnie tętniało życiem całe miasto. I tak naprawdę tutaj wszystko znajduje się w Watch Dogsie. Jest tak naprawdę wygląda to podobnie. Całe miasto żyje swoim własnym życiem. Czasami zdarzają się wypadki samochodowe, które są z winy cywilów. Czasami ktoś tam wyjdzie sobie pokopać w piłkę czy coś takiego. Ludzie będą się spotykać. Naprawdę ciekawie to wygląda i jest to urozmaicone.
Zgadza się. Bezdomni grają na gitarach na ulicy i zbierają pieniądze, ludzie kłócą się na ulicy. No do bijatyk nie widziałem, żeby dochodziło. Ktoś myje okna, naprawdę tętniące życiem miasto, bardzo dobrze odwzorowane, mega dużo animacji przechodniów i za to naprawdę ogromny plus, że naprawdę czuć to miasto.
Tak, tutaj możemy powiedzieć, że to jest wielki plus, ale jeszcze też powiedzmy o tym, że gra oferuje nam szereg minigierek. Tak jak właśnie tutaj widzicie na filmiku, jest to jedna z minigierek, gdzie musimy stoczyć bój pijacki z jednym z panów, musimy dojść do 10 poziomu, bo jest tutaj maksymalny i musimy go po prostu przepić.
Tak.
Jest to jedna z gier, które możemy sobie wykonać kwiatek.
Kwiatek. <laughs> Odpadliśmy już.
Właśnie, musieliśmy przestać pić, ale wracając, jest to jedna z gier, które możemy sobie ukończyć podczas przerwy od wykonywania głównych misji czy pobocznych. Gra oferuje nam również grę w pokera, Możemy również, o, co tam było ciekawego jeszcze, co tu można było powiedzieć oprócz gry? A, gra w szachy jest jeszcze tutaj dla mózgowców, więc naprawdę ciekawie się to zapowiada.
Tak. Elementy gry w szachy, tak.
O czym by tu jeszcze w Watch Dogsie powiedzieć? Bo fajnie jest minimapka wykonana oraz cała mapka, dlatego mamy tutaj efekty 3D.
Tak, i dodam jeszcze, bo będziemy poruszać się tylko po ulicach Chicago, ale oddano nam również do kontroli łodzie. I można również pływać po otaczających wodach, Chicago wodach. I też woda wygląda bardzo ładnie. <clears throat> Teraz nie pokażemy wam jej tutaj, bo jakoś tak nie po drodze nam, bo misji na wodzie nie ma praktycznie żadnych.
Jest strasznie mało, jest ich dwie bądź trzy i na tym się właśnie kończy cała właśnie ta sytuacja, jeżeli chodzi o wodę.
Tak. O, tutaj też możemy zamówić sobie samochód. Najpierw musimy go zakupić, a później za każdym razem, kiedy wejdziemy w nasz panel zarządzania
Ze smartfona.
ze smartfona, tak, możemy poprosić o samochód i zostanie nam on błyskawicznie dostarczony. Czasem również zdarzają się błędy, że samochód jest nam dostarczany dwie ulice dalej, czy coś w tym guście. O, tutaj też bardzo ciekawa sprawa. Warto dodać, to trochę podobny motyw jak z Infamousa. Gracz musi dbać o swoją reputację i o to, jak jest postrzegany. Na początku nasz Aiden właśnie na tym profilu był bardzo dobrze współpracował po prostu z ludźmi, ale później no, zaczęło się troszkę w stylu GTA grać, więc już teraz ludzie za bardzo nas nie lubią. I mamy właśnie wycinek z wiadomości, gdzie pokazana jest nasza twarz i pokazane jest to, że po prostu no, na pewno nie jesteśmy człowiekiem, którego ktokolwiek chciałby spotkać. No i jest po prostu na nas taka nagonka.
Tak, i właśnie to jest jeden z większych plusów dla Watch Dogs, dlatego jak wcześniej Piotr powiedział, mamy opcję jak w Infamous, czyli musimy dbać o swoją reputację. I z początku jak przechodziłem grę, myślałem, że tak naprawdę to wszystko jest poziom od tego, czy jesteśmy źli, czy jesteśmy dobrzy, to ma tak naprawdę...
Tu zabieramy telefony, sorry, że ci przerwę tym, którzy dzwonią na policję. No, tak.
Tak, i już wracamy do tego. Na czym ja skończyłem?
Że musimy dbać o swoją reputację.
Tak, musimy dbać o swoją reputację, gdyż na początku jak przechodziłem grę, myślałem, że to tylko wpływ ma pod koniec gry. Gdyż, uwaga, leciutki spoiler, mamy wybór moralny, chyba to jest jedyny wybór moralny w grze.
Mhm.
I właśnie polega to na tym, że tak naprawdę moje twierdzenie było na początku mylne, aż do końca gry, teraz mi się to wszystko pozmieniało i chodzi o to, że bardzo musimy dbać o reputację, dlatego że jeżeli jesteśmy źli, to w wiadomościach, w radiu pojawiają się informacje o tym, że jesteśmy poszukiwani i tak dalej i ludzie wtedy, jak wcześniej Piotr powiedział, zwracają na nas większą uwagę. Tak jak przed chwilą była opcja, że musieliśmy im wyrzucać telefony.
Zgadza się.
Bo inaczej zadzwoniliby po policję i byłaby nagonka na nas, policja by przyjechała, wielkie awanti i tak dalej. A za to jak jesteśmy dobrzy i właśnie współpracujemy z mieszkańcami, przepraszam, pomagamy ich w różnych rzeczach, to wtedy właśnie nam wskaźnik rośnie i oni nawet będą nas chronili przed policją, czasami zdarza się właśnie taka sytuacja, oraz nie będą dzwonić po nich.
Tak, tutaj wspomniany wcześniej most. <clears throat> I teraz zaczęliśmy sobie misję konwoju. Jest to też jedna z możliwych misji pobocznych. Ustawimy się teraz w tym miejscu, ponieważ żółta trasa namalowana na drodze przedstawia nam drogę konwoju, który musimy zatrzymać, wyeliminować samochody ochraniające i wyeliminować również cel, główny cel.
Głównego antagonistę, który po prostu jest w tej misji.
Zgadza się.
I też
Podłożymy sobie tutaj bomby, takie no Watch Dogsowe C4 jakby, które zdalnie detonujemy. Zaraz zobaczycie czemu. Już się na pewno zresztą domyślacie.
tak, nazywają się ID-ki, to jest przetłumaczone na polską wersję, gdyż w Watch Dogs występuje polska lokalizacja, którą można powiedzieć, że jest naprawdę na przyzwoitym poziomie stoi.
Tak.
Nie zdarzają się tutaj głupie błędy jak w Killzone Shadowfall, ale to będzie właśnie w odcinku na temat Killzone'a.
Tak, zgadza się. Tutaj właśnie detonacja ID-ka,
I teraz zacznie się tutaj właśnie słynna przygoda nasza.
włączenie koncentracji.
Bardzo przydatna umiejętność, której bardzo często trzeba używać, bo naprawdę pomaga tutaj nam w przeróżnych sytuacjach.
Zgadza się. I teraz ruch uliczny, właśnie miasto żyje. Ruch uliczny tak się złożyło, że został wyeliminowany nasz cel.
Tak, właśnie przez to, że mamy w grze opcję taką, że możemy wyłączyć sygnalizację. I gdy cel nadjeżdżał, wyłączyliśmy sygnalizację, on się zderzył z innym samochodem.
Zgadza się.
O, i teraz najfajniejszy moment, jak dla mnie, najfajniejsza opcja w całym Watch Dogs, jest to zaciemnienie, czyli wyłącza w całej dzielnicy prąd.
Zaciemnienie. Nocą wygląda to bardzo, bardzo okazale. No i naprawdę no, fajnie dla samego pocieszenia oka włączyć sobie czasem tą opcję, pomijając jeszcze to, że jest ona po prostu czasem naprawdę przydatna.
Właśnie, ale jak już robimy tę misję poboczną, to właśnie skupmy się na tych misjach pobocznych, dlatego że misji pobocznych mamy od groma. Jest ich więcej niż misji fabularnych i plus i minus dla misji pobocznych. Minusem, zaczniemy od minusów. Od minusów zaczniemy takich właśnie, że niektóre misje się powtarzają. Konwoi mamy z 18 praktycznie i wszystkie polegają na tym samym. Musimy po prostu zastawić pułapkę, wyeliminować cel. Mamy opcję tak zwane zlecenia dla machera, gdzie musimy po prostu z punktu A do punktu B dojechać przeróżnymi środkami lokomocji. Czyli może być to motocykl, może być to samochód, czy może być to łódź. I trzecią właśnie opcją jest wyeliminowanie całego gangu, których też nie jest za wiele. Ale właśnie to na tym to polega.
Zgadza się.
A plusem, jakim jest tutaj plusem, za co możemy...
O, zobaczcie, pocieszcie oko, sorry, że przerwę.
A właśnie. Tak, to jest właśnie fajna opcja, że możemy wyłączyć helikopter z całej akcji.
Bardzo ładna scenka.
I właśnie wracając do plusów misji pobocznych, właśnie o czym miałem tutaj wspomnieć, bo zapomniałem, wyleciało mi to z głowy.
No, jednak są dobrze zrobione, potrafią sobą zaciekawić i jednak trzeba się czasem trochę wysilić i napocić, żeby ją przejść. I myślę, że to jest miłe, bo jednak jest nam postawiona jakaś poprzeczka. No zależy też, na jakim poziomie trudności gracie, ale jest nam postawiona jakaś poprzeczka i mamy satysfakcję z wykonywania tych misji pobocznych.
No właśnie też. I właśnie mi się przypomniało, o co chodziło, że mamy 8 różnych misji pobocznych i każda z nich, znaczy 4 dokładnie, zawierają finalną misję, czyli po prostu opowiadają osobną fabułę. Przykładowo musimy zebrać, tak jak tutaj właśnie pokazane, teczkę. I jest to teczka, która mówi nam o handlu ludźmi, dokładnie mówiąc kobietami. I my musimy rozwikłać aż 7, znaleźć takich 7 teczek i wtedy odpali nam się misja poboczna, która jest misją finalną. I jest takich właśnie misji 4 i za właśnie taką różnorodność pochwalam Watch Dogs. I tu właśnie, że ci się wtrącę, bo wiem, żebyś chciał coś powiedzieć jeszcze, to właśnie na tym polega cały Watch Dogs jeszcze w tym momencie, że hakujemy. I hakujemy tylko takie rzeczy, jak właśnie mieliśmy przed chwilą. Mamy tutaj właśnie taką łamigłówkę, którą musimy w jak najszybszym czasie rozwiązać i po prostu dojść do danego mieszkania.
Łamigłówkę. Zgadza się. I te łamigłówki na początku są proste. W misjach pobocznych też z reguły są naprawdę proste. Chodzi o to, że po prostu musicie taką jakby wiązkę laserową przeprowadzić przez skrzyżowania i korytarze. Ale później są coraz trudniejsze. Teraz to taka sklep z ubraniami po prostu dla naszego bohatera. No, możemy po prostu wybierać sobie płaszcze, tak jak w każdej osłonie. No i wybierając sobie takie właśnie paltko, skończymy ten odcinek.
Ale zapomnieliśmy, że właśnie wystawić jeszcze...
Będziemy już kończyć ocena. Tak, zgadza się, ocena.
Ocena dla Watch Dogs na PlayStation 4 jest to 7 na 10 jednogłośne.
7. Zgadza się.
Więc zachęcamy Was do kupna, ale tylko wtedy, jak gra stanieje. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia.
Na razie.